Cześć, mam na imię Marek, jestem instruktorem jogi i dziś chciałem opowiedzieć Wam co nieco więcej o tej przepięknej praktyce. Moja joga nastawiona jest na efekt terapeutyczny. Z przykrością stwierdzić muszę, że po moich zajęciach nie uzyskasz sześciopaku na brzuchu, ani bicka jak pudzian. Zdecydowanie uzyskasz za to efekt dobrego nastroju, rozluźnienia napięcia, pewności w ciele, która pozwala dźwigać ciężar codziennego dnia. Prowadzę zajęcia online i na takich zajęciach wyzwaniem jest to, by efekt terapeutyczny dorównywał temu, który jest obecny na zajęciach w realu.
Feel the breath come from the
Na swoich zajęciach zwracam też baczną uwagę na to, aby wszyscy mogli skorzystać z dobrodziejstw, które niesie joga.
feel your feet on the you are
W dwa tysiące trzynastym roku uzyskałem certyfikat instruktora jogi i przez rok nauczania jogi eksperymentowałem.
take it in. Hold.
Starałem się projektować zajęcia tak, żeby za każdym razem uzyskiwać ten efekt dobrostanu po.
Release.
Na początku nie zawsze mi to wychodziło, ale po jakimś czasie zrozumiałem, na czym polega projektowanie zajęć w taki sposób, aby przynosiły efekt dobrostanu.
Feel your feet on the ground.
Konieczne są maksymalnie klarowne i szczegółowe instrukcje do każdej z asan, czyli każdej z pozycji jogi.
You are supported. Breathe.
Uważność na oddech, dobrze zaplanowana sekwencja, symetria w ciele i bycie w tu i teraz.
Feel the breath come up from the ground
Jednocześnie joga to także klimat, atmosfera i energetyka zajęć.
through your neck, your spine,
Przyjdź i spróbuj, dołącz do nas.
your neck,
Pozwól, aby joga wniosła promyk światła także w Twoje życie.
through your head, so your
Zajęcia prowadzę na platformie Zoom. Na Facebooku mamy jogową grupę, w której umieszczam linki do cotygodniowych zajęć. A więcej informacji możesz uzyskać pod adresem e-mail info małpka konsono kropka p l.
feel your feet on the earth.
Ten adres wyświetli się za chwilę na ekranie.
You are supported.
Breathe.
Do usłyszenia.
Take it in. Hold.